Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Jestem Litka i jeżeli jesteście zauroczeni, zakochani w roślinach po uszy jak ja, zapraszam do oglądania. Dzisiejszy odcinek będzie kontynuacją ostatniego odcinka, gdzie testuję, próbuję, sprawdzam różne metody tiktokerów i youtuberów. W ostatnim odcinku przesadzałam moją zebrinę i zrobiłam doniczkę samonawadniającą według instruktażu, według filmu Ani z Make Your Life Greener. I muszę Wam powiedzieć, to minął tydzień, odkąd przesadziłam tę alokazję do, do tej doniczki samonawadniającej. Mam tutaj przy sobie i jak na razie ma się bardzo dobrze. Trochę tutaj plamy grzybowe się powiększyły, nieznacznie, naprawdę nieznacznie, ale tutaj na najnowszym listku nic się nie dzieje, nic się nie pojawia, więc liczę na to, że będzie wszystko dobrze, bo alokazja ma to do tego, że jeżeli coś jej nie pasuje, to ona od razu daje nam informację, informuje nas, że coś jest nie tak. Podlałam ją raz, w zasadzie no, podlałam taką metodą, że przy doniczce samonawadniającej to w zasadzie mnie się wydaje, że chyba można tutaj też e, podlać, żeby tak wszystko przepłynęło, bo e, to jest e, bardzo luźny bigos. Jednak e, póki jest ta roślina na tyle mała, może nieduża, który, że mogę ją podnieść tak, to będę tutaj po prostu bezpo, bezpośrednio uzupełniać poziom wody. E, I tak właśnie zrobiłam, to chyba zrobiłam dzień po nagraniu, chyba to, czyli tak, w sobotę nagrałam, w niedzielę puściłam film? Nie. A, w sobotę nagrałam i w czwartek puściłam film, czyli tak, yy, czyli yy, tydzień, roślina ma dosłownie tydzień, bo teraz to nagrywam w sobotę. No tydzień to już jest taki czas, że jakby było coś źle, to alokazja by od razu poinformowała. Z wierzchu yy, podłoże jest suche, a wystarczy, że odrobinę wetknę palec i podłoże jest wilgotne, nie mokre i jest wilgotne. Więc jak na razie tydzień czasu, no jest bomba. Jest bomba i w ten sposób będę prowadzić swoje alokazje, ale znalazłam na TikToku też bardzo fajny patent i będę y, testować. Ale zanim przejdę do tego patentu y, z TikToka, to y, chcę pokazać Wam moje alokazje z Biedronki, które y, mogliście zobaczyć, przesadzanie alo tych alokazji mogliście y, obejrzeć na moim shorcie lub na TikToku.
czyli alocasiasinuata i alocasia Silver Dragon. No jak widzicie na TikToku, na shorcie przesadziłam je do jednej doniczki i do bigosu. No jak widzicie, teraz są w takiej formie. Dlaczego? Dlatego, że po tygodniu czasu, ponieważ ja to kupiłam już jakiś czas temu i ten film nagrałam też jakiś czas temu, więc no, dużo się wydarzyło w międzyczasie. I to jest idealny przykład, w którym posadziłam rośliny, przesadziłam rośliny i dosłownie następnego dnia zauważyłam, że coś się dzieje. Ta alokazja, alocasia Silver Dragon od razu poinformowała mnie, że coś jest nie tak. Liście były dosłownie tak, tak zwinięte. Ja chyba gdzieś nagrałam, jak ona wygląda, więc gdzieś tutaj w rogu e, puszczę filmik, e, jak ona wyglądała. E, z tą alokazją było nawet ok. Nawet w zasadzie było ok. Było ok, pojawiły się właśnie tutaj takie przebarwienia, no, z przelania. Liście nie były zwinięte, były w takiej formie. Ale no, jeżeli ta alokazja mia-, mała, miała się źle, no to ta alokazja, no siłą rzeczy też musiałam sprawdzić, co się dzieje w korzeniach. No po prostu tą alokazję to tak lekko wyjęłam z doniczki i nie było żadnych korzeni, a ta alokazja miała jakiś zalążek korzeni. Jak widzicie, tę alokazję mam w wodzie, ponieważ nieraz spotkałam się na TikToku, na YouTubie, osoby pokazywały, że alokazję można prowadzić po prostu w pojemniku z wodą, więc no, nic innego jak musiałam spróbować. I powiem Wam, że jest, że jest magia, że to ma naprawdę sens, bo jak widzicie, bulwa alokazji w ogóle nie gnije. I to wszystko, co tutaj wyrosło, to tego nie było. Chyba alokazja jest dwa tygodnie w tym pojemniku z wodą. Tak mi się wydaje, że ona jest dwa tygodnie. Już nie pamiętam, tydzień albo dwa tygodnie, ale mnie się wydaje, że dwa tygodnie. Ta alokazja również. No, jak widzicie, liście stopniowo się prostują, także mają, mają się coraz lepiej. I w zasadzie mogłabym je, tak na początku myślałam, żeby je trzymać w tych pojemnikach, jednak pomyślałam, że to znaczy no nie konkretnie w tych, tylko takich innych, no bo tutaj widzicie, że jest zwężenie i w sumie jakby się rozrosła, to bym nie miała możliwości, żeby je wyjąć. No ale jak widzicie, pierwszy patent Jest ok. Podstawą, żeby prowadzić alokazję w wodzie, no to alokazja musi być na tyle zdrowa, żeby bulwa nie była miękka. Ona nie może gnić, bo jeżeli będzie gnić, no to zgnije roślina. Odczekam jeszcze, to w zasadzie to jest taka metoda ukorzeniania. Odczekam, aż się lepiej ukorzeni, więcej wytworzy korzonków i wtedy ją posadzę tą metodą, którą zaraz Wam pokażę. Teraz przejdę do sedna sprawy i wypróbuję metodę, którą znalazłam na TikToku, PlantDaddyPodcast, a to jest mianowicie ten TikTok. I tutaj, no, bardzo mnie to zaintrygowało.
Here's my life hack for not killing alocasia. Hang a loop of wicking cord into the bottom of a glass vessel.
Pomyślałam, że idę w to, brnę w to w stu procentach, więc mam tutaj wszystko przygotowane i zabiorę się od razu do pracy, więc teraz muszę wyjąć alokazję, więc tutaj TikTok sobie będzie leciał, a ja po prostu wyjmę moje alokazje, czyli no, to będzie frydek zielony i frydek variegata.
Add a thick base of leca, and then add an inch or two of sphagnum moss to serve as a screening layer. Unpot your alocasia, remove some of the excess substrate, and loosen up the root ball if it's popped out, but I'm covered it with the roots. Keep an eye out for any offsets that you can your own plants as you do this. Add some chunky, fluffy and well-draining to a moistened retaining area potting mix on top of the sphagnum, and then position your plant with the loose ends of the wicking cord around the root ball.
I jak widzicie, no ostatnio ma, mają się niezbyt dobrze. Chyba je przesuszyłam i się trochę zbuntowały, dlatego wyglądają tak, jak wyglądają, ale to nic nie szkodzi.
Backfill with more substrate until the plant is nice and stable. Fluffy substrate drains well and wicks just enough moisture for the leca reservoir to keep the roots happy and hydrated without risking rot.
Zaraz je posadzę do nowej ziemi.
This way, your alocasia also never goes dormant from drying too much.
I mam nadzieję, że będą miały się dobrze.
Give it a good watering and put it in bright, warm conditions to thrive.
Ok.
Alocasia are also pretty hungry plants, so I prefer slow release fertilizer in this setup to avoid root rot.
Biorę,
You want to refresh the substrate in about a year, but by that point, you're probably going to need a larger vessel anyway.
biorę pojemnik, miseczkę w zasadzie. Miseczka, rękawiczki. Nie ma co przedłużać. Trzeba y, iść w to, y, zanim się rozmyślę. Wyjmę to z tej donicy. Jak widzicie, przesadziłam je już do, do tej jednej doniczki. Dałam jej taki palik, bo no, jak y, oglądaliście mój film y, Ulubieńcy marca, no to alokazje miały o, więcej, o wiele więcej liści, ale niestety no, wydarzyło się to, co się wydarzyło. Oj. Tak, tutaj dużo korzeni pójdzie. Mm, bo tak jak ostatnio mówiłam, muszę częściej podlewać moje alokazje, bo zaczęły bardzo dużo już pić. Takie stały się totalnymi żarłokami. Gdzieś miałam nożyczki. No nie, myślałam, że wszystko przygotowałam. Gdzie są nożyczki? O matko.
Mm. Gracja. Dobra. A jeszcze tutaj. W zasadzie jeżeli yy, te... Dobra. Gdzieś coś tutaj? Nie. Jest ok. Palik tutaj odstawię. No dobra, i patrzę, co tutaj się dzieje. A dzieje się niezbyt dobrze. Dużo korzeni yy, jest suchych. To lubię w alokazjach, że jeżeli coś im jest, yy, no coś im nie odpowiada, jest im źle, to one od razu pokazują. No, zrzucają liście, jednak, yy, jednak też potrafią bardzo szybko się zregenerować. I to jest bardzo fajne. No wiadomo, jeżeli przelejemy i bulwa zacznie gnić, no to, no to już nie uratujemy. Ale jeżeli jest bulwa ok, to choćby straciła wszystkie korzenie, no to to bardzo łatwo można ją odratować. Dobra, pozbywam się wszystkich takich niechcianych korzonków. Widzę tutaj jedną bulwę, dwie bulwy, która jest jeszcze przyczepiona do alokazji i nie chcę, nie chcę zrobić żadnego gwałtownego ruchu, żeby się nie oderwały, bo już są dość sporawe. Dobra, odłożę pierwszą alokazję delikatnie. No i niestety ta, ta trochę, trochę jej się oberwało. O, no, ale to nic, ale to nic. Tutaj już wyrasta nowa alokazja z bulwy, rośnie, także uch, super. Super, super. Tak naprawdę mogłabym ją dać też do wody albo do mchu. Jednak ją posadzę i będę obserwować, co się dzieje. Tutaj widzicie, idzie nowa alokazja. Super. No ta straciła trochę korzeni. Trochę nawet dużo. Ale jakby totalny luz. Tutaj idą kolejne nowe korzenie. Tu kolejne. No nic, już jest ok. Oczyszczona bryła korzeniowa. To odkładam. Szybkie czyszczenie.
No i teraz tak. Mam pojemniki. Mniejszy, większy. No ten mały to tutaj pójdzie, ten większy pójdzie do tej alokazji zielonej. I na dno, według instruktażu z TikToka, na dno daję keramzyt. Ja tutaj wypłukałam keramzyt, ponieważ to już taki, no, który już jakiś czas leżał i oprócz, w zasadzie oprócz keramzytu mam tutaj jeszcze kawałki gruzu. Także sypię na dno. A nie, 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 pomyliłabym kolejność. Mam tutaj sznurki, które się już moczyły. Na, na TikToku nie jest pokazane, żeby um, zastosować namoczone sznurki, jednak ja tutaj zastosuję się do instruktażu Ani i e, użyję już namoczonych sznurków, bo no to jest jakby logiczne, że jak będzie sznurek namoczony, to e, będzie pochłaniać równomiernie, będzie pochłaniać wodę. E, I to jest jakby no, bardzo logiczne, więc tutaj zastosuję metodę Ani. Ten sznurek to jest do tego, a ten sznurek większy jest do tego. No i teraz, teraz zasypuję to keramzytem. Ach. I tutaj chyba tyle wystarczy. Teraz tutaj. Teraz idzie mech, ale tutaj trochę pozbieram. W zasadzie to może iść do środka. A, kurczę. Mam nadzieję, że to yy, widzieliście. Teraz mam mech. Niestety w międzyczasie okazało się, że do tego pojemnika dałam za dużo keramzytu, więc musiałam to zrobić jeszcze raz, ale to już zrobiłam poza kamerą, żeby Was nie zanudzać. Uzupełnię tutaj to ten większy pojemnik, to już daję bigos. Ubijam.
Zdjęłam rękawiczki, bo nie jestem przyzwyczajona do rękawiczek i bardzo mnie to irytuje. I dobra, uzupełniłam tak. Jak to wygląda? I teraz idzie alokazja. Już sznurki idą do środka, dookoła i zasypuję. Fajnie, że pojemnik jest przeźroczysty, więc będę cały czas mieć na bieżąco, co się dzieje z korzeniami. No musi się najpierw... E, Frydek musi się najpierw trochę ogarnąć z tymi korzeniami i później będzie mi wypuszczać piękne listki. W zasadzie to mogę, w zasadzie to mogę tak do pełna nasypać. Jest. Pierwsza alokazja. Tutaj, o, tutaj widzę korzenie. Super. Nie będę teraz tego podlewać, ponieważ sznurek jest wilgotny, bigos jest wilgotny. Wypłukałam keramzyt, więc no jest, jest trochę wilgoci. Więc zrobię to za jakiś czas. Mam tutaj no ten patyczek jeszcze, nie kupiłam sobie nic lepszego. I tą alokazję tutaj ją podwiążę, żeby mi tak nie leciała. Tu. Ten listek to niech sobie, to jest świeży listek, to niech sobie y, będzie na wolności. Tą tyczkę to trzeba zmienić, tak jak mu ostatnio mówiłam, bo jeżeli będzie cały czas w takim wilgotnym podłożu, to y, zgnije.
No, powiem, że jest ciekawy. Jest ciekawe, to nie jest też takie e, lekkie, no ale, ale mm, coś mi się wydaje, że to będzie bardzo fajny patent. Teraz e, frydek variegata. W zasadzie zasypałam ją na tej samej wysokości, na której była wcześniej i powinno być ok. Tutaj też mam do, dla niej potyczek, ale to tutaj wbiję, bo tutaj po tej stronie to widziałam, że ma babyczka, więc no w zasadzie tę alokazję to tak wedle oka muszę tutaj ją przywiązać, żeby mi po prostu nie wyleciała z tej konstrukcji. To w zasadzie zrobię coś takiego, żeby mi się tylko nie przekrzywiło. No i zostawię ją tak. Jak to wygląda? No tutaj jest o wiele mniej keramzytu, bo ten pojemniczek jest dużo mniejszy. Tak się prezentują alokazje w pojemniczkach. Podleję jutro, bo nie chcę przedobrzyć, a mają tak idealnie wilgotne podłoże, więc mogą się na spokojnie zregenerować. No, nie odpuszczę im, będę o nie walczyć, także nie będą, na pewno nie dam im spokoju. Fajnie to wygląda. W ogóle fajne te warstwy. W sumie ładnie, ładnie wygląda bigos w takich szklanych pojemnikach. To no. Tutaj może jest za mały pojemnik do, do tej alokazji, bo jednak tego keramzytu jest tutaj niewiele. No tutaj jest lepiej. No ale zobaczę, zobaczę, co się będzie dziać. No będę ją mniej podlewać, na pewno będę bardziej uważać niż tutaj. Ale jeżeli przy doniczce samonawadniającej zebrina ma się dobrze jak na razie, a tak jak mówiłam, przez tydzień czasu to naprawdę już alokazja pokazuje, że coś jest nie tak. I tutaj może w szorcie pokażę, jak po tygodniu czasu się mają alokazje, czy coś się zmienia, czy, czy musiałam je wyjąć i ratować. No. I tym optymistycznym akcentem kończę dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas, bo ja z Wami oczywiście bardzo. Mam również nadzieję, że w kolejnym odcinku zobaczymy się w takim samym gronie, nawet większym. Do zobaczenia niebawem. Pa!